Dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać chińskiego Brawl Starsa i jak się zalogować. Więc pierwsze co wchodzimy w opis i w drugiej linijce powinien być link do strony, z której można pobrać apkę. I jak już jesteśmy na stronie, która wygląda tak jak na filmiku, to klikamy w ten wielki żółty przycisk, aby pobrać. To jest tutorial na Androida i nie planuję robić na iOSa, bo nie mam urządzeń Apple'a. Więc klikamy w przycisk z logiem Androida i powinno przenieść do strony pobierania. Jak nie zacznie się pobierać plik, to polecam albo powtórzyć proces, albo kliknąć znowu duży żółty guzik. Ja już mam pobraną aplikację, więc przejdę do następnego kroku. Wchodzimy w sklep Play i wyszukujemy aplikację WeChat oraz ją pobieramy. Teraz pierwsze, co polecam zrobić, to wejść w język w prawym górnym rogu i zmienić na angielski. I już możemy zakładać konto. Wybieramy Sign Up i zmieniamy numer kierunkowy na polski. Teraz wystarczy wpisać swój numer i hasło oraz zweryfikować kodem z SMS-a. I oto on, chiński Brawl Stars.